Prawo oczekiwań. W pozostałych rozdziałach opiszę to prawo znacznie dokładniej. Teraz wystarczy, że zrozumiesz, iż jeśli oczekujesz czegoś z ufnością, stanie się to samospełniającą się przepowiednią. Ludzie sukcesu nieustannie mówią, że oczekują od siebie wspaniałych wyników. Oczekiwania mają ogromny wpływ na nasze stosunki międzyludzkie. Oczekiwania naszych rodziców, znajomych czy otoczenia mają znaczny wpływ na naszą przyszłość. Innymi słowy, od życia otrzymujesz niekoniecznie to, czego chcesz, lecz to, czego oczekujesz. Dostajesz to, czego się spodziewasz. Zwykle przyciągamy do siebie to, czego oczekujemy. Tenisista mówi, muszę mieć przy sobie moją króliczą łapkę, inaczej nie wygram. I ma rację, jeśli to sobie wmawia. Ale siła nie kryje się w małej króliczej łapce, 13 w piątek i przechodzeniu pod drabiną. Jeśli Ania mówi, ludzie przychodzą do mnie zawsze akurat wtedy, kiedy mam wielki bałagan w domu, to ten wzorzec będzie się stale powtarzał w jej życiu. Gdy twój mąż powtarza, że co roku w zimie choruje, tak będzie. W następnym podrozdziale usłyszysz o nastawieniu. Ale czy wiesz, że lekarze doszli do wniosku, iż rekonwalescencja pacjentów w dużej mierze zależy od ich nastawienia i częściej jest zgodna z oczekiwaniami chorych niż z oficjalnymi prognozami? Jaki z tego wniosek? Taki, że wszystko zależy od słów, które wypowiadasz. To ty decydujesz o tym, w jaki sposób myślisz. To od ciebie zależy, co wprowadzasz do swojego umysłu i co otrzymujesz z powrotem. Niezwykłe osiągnięcia zwykłych ludzi. Ludzi sukcesu charakteryzuje ufne, pozytywne oczekiwanie w stosunku do siebie. Oczekują, że będą osiągać sukcesy, oczekują, że będą lubiani, znani i bogaci. W książce Pygmalion in the Classroom, Pygmalion w klasie, Robert Rosenthal i Leonor Jacobson przedstawiają eksperyment, który wykonali pod koniec lat 60. Dyrektor szkoły wezwał do siebie trzech nauczycieli. Powiedział im, że obserwując ich metody nauczania, doszedł do wniosku, iż są najlepszymi nauczycielami w szkole. Aby wynagrodzić ich za tak wspaniałe umiejętności, dał każdemu z nich klasę złożoną z najlepszych uczniów tej szkoły. Dzieci te zostały wybrane na podstawie najnowszych testów IQ. Oczekujemy, że w ciągu najbliższego roku osiągną postępy w nauce wynoszące od 20 do 30%. Aby jednak uniknąć posądzeń o dyskryminację, musimy utrzymać całą sprawę w tajemnicy. Nie powiemy o tym rodzicom i wam także nie wolno zdradzać uczniom, że zostali specjalnie wybrani do tej wybitnej klasy, oznajmił oniemiałym nauczycielom dyrektor.
Nauczyciele byli zachwyceni. Jak wiadomo, marzeniem każdego belfra jest klasa pełna uzdolnionych dzieci. Powrócili więc do swoich zajęć pełni entuzjazmu. Przez rok obserwowano uważnie zarówno uczniów wybitnych klas, jak i trójkę nauczycieli. Uczyli oni z większym zaangażowaniem. Mieli więcej cierpliwości do uczniów, poświęcając im też swój czas po lekcjach. Gdy jakieś dziecko miało kłopoty z nauką, nauczyciele zawsze zakładali, że problem leży po stronie nauczania, a nie dziecka. Jakie były wyniki? Tak jak przewidywano, poprawa od 20 do 30%. Kiedy dyrektor wezwał nauczycieli, spytał, jak im się pracowało. Odpowiedzieli, że był to najlepszy rok w ich karierze. Dyrektor wyjaśnił im, że przeprowadził eksperyment, a dzieci nie były wcale szczególnie uzdolnione, lecz wybrano je do tych klas losowo. Nauczyciele przez krótką chwilę myśleli, iż wyniki uzyskane przez uczniów to ich zasługa. Okazało się jednak, że i oni zostali wybrani losowo. Można powiedzieć, podwójna intryga. Dyrektor zataił wszystko oprócz oczekiwań. Jesteście znakomitymi nauczycielami i oczekuję od was doskonałych wyników w pracy z klasami wybitnych uczniów. Dzieci były traktowane jako wybitnie uzdolnione, a oczekiwania wobec nich stały się bardzo wysokie. W obu przypadkach informacje były fałszywe, choć pochodziły z zaufanego źródła. Najlepszym jednak wynikiem był wzrost IQ jednego z uczniów z 90 do 115. Było to możliwe dzięki wpływowi pełnego pozytywnych oczekiwań nauczyciela. Zrób to teraz. Najlepszym chyba zachowaniem motywacyjnym jest stałe i ufne oczekiwanie, że inni wykonają daną rzecz najlepiej jak potrafią. Ludzie zawsze będą się starać nie zawieść cię. Zapamiętaj, powtarzaj każdemu, a w szczególności dzieciom, nie tylko swoim. Jesteś najlepszy, jesteś najwspanialszym małym człowiekiem na świecie. Wielu ludzi sukcesu zawdzięcza swoje powodzenie właśnie takiej postawie bliskich oraz ludzi, którym także okazywali szacunek. Najlepszą rzeczą jest mówienie: wierzę w ciebie, wiem, że ci się uda. Powiedz swoim dzieciom oraz bliskim, że ich kochasz, a gwarantuję ci, że większość problemów psychicznych po prostu zniknie. Powiedz, że kochasz. Prawo oczekiwania. Oczekiwania twoich rodziców. Może zaistnieć taka sytuacja, że ktoś będzie stale posiadał negatywne oczekiwania względem ciebie. W takim przypadku zapewne nadal będziesz podświadomie obciążony stałym dążeniem do tego, by ich nie zawieść.
Oczekiwania twojego pracodawcy i współpracowników. Gdy twój pracodawca i współpracownicy są pozytywnie nastawieni i ty jesteś szczęśliwy, dzięki czemu lepiej sobie radzisz w stresowych sytuacjach. Bywają jednak szefowie i wspólnicy, którzy są negatywnie nastawieni, przez co ich postawa i zachowanie po prostu demotywują. Nie ma takiej możliwości, żebyś czuł satysfakcję z takiej współpracy. Mój zawodowy przykład. Przyszedł do mnie kiedyś bliski przyjaciel mojego brata, Przemek. Mówił, że chce rzucić pracę ze względu na szefa. Przemek jest doskonałym przykładem człowieka, który całkowicie poświęcił się pracy, a jedyne co dostał w zamian to negatywne wzorce i nierealne oczekiwania. Na pytanie, czym jest sukces, odpowiedział: to zdrowie, poczucie bezpieczeństwa, duża kwota w banku, bliskość rodziny oraz nadzieja, że przyszłość przyniesie coś jeszcze lepszego. Postawione przeze mnie pytanie jest bardzo ważne, ponieważ pokazuje nam wartości, jakimi dany człowiek kieruje się w życiu. Zaproponowałem Przemkowi: teraz zrobimy to, czego nikt nie robi. Ocenimy ciebie i twojego szefa. Zwróciłem się do Przemka: chodź, przyjrzyjmy się twojemu szefowi. Będziemy wpisywać plusy i minusy twoje i szefa. Z osobistych względów wypisuję tylko listę dotyczącą szefa Przemka. Moim pierwszym pytaniem było, jak bardzo szczęśliwy jest twój szef? A odpowiedź brzmiała, no myślę, że nie jest zbyt szczęśliwy. Dlaczego nie jest szczęśliwy? Zapytałem. Bo gdy opowiadam kawał, on nigdy się nie uśmiecha. Usłyszałem odpowiedź. Następnie zapytałem, a jak jest z jego zdrowiem? Przemek odparł zdecydowanie na minus. Pije, pali i ma dosyć dużą nadwagę. Zaraz potem spytałem, a spokój ducha? Czy twój szef w ogóle wie, co to oznacza? Nie sądzę. Ciągle chodzi podenerwowany, dzwoni w różne miejsca, ze wszystkimi się kłóci, odpowiedział Przemek. Czy twój szef jest bardzo bogaty? Zadałem kolejne pytanie. Przemek chwilę się zastanowił i z nutą wahania w głosie odparł, no nie wiem, posiada dwa luksusowe samochody i dwa mieszkania, co roku wyjeżdża do ciepłych krajów na 2 miesiące. Powiedziałem więc Przemkowi, wiesz, znam kilku największych przedsiębiorców w Polsce, prawdziwych miliarderów. Gdyby porównać ich sytuację finansową z sytuacją twojego szefa, to jak on wypada na ich tle? Przemek udzielił tym razem zdecydowanej odpowiedzi. On nie ma tylu pieniędzy. A ilu ma przyjaciół? Zapytałem. No, myślę, że żadnego. Ja w każdym razie nie zaliczam się do nich. Ja z nim tylko pracuję, odparł. Tym razem moje pytanie brzmiało, powiedz mi, jaki ma stosunek do swojej rodziny, małżonki. Jest rozwiedziony, a dziecko jest pod opieką matki, odpowiedział Przemek. I wtedy padło moje ostatnie pytanie. A jaką twój szef ma nadzieję na przyszłość?
Przemek odparł: no wiesz, przed rozmową z tobą myślałem, że dużą. Sądziłem bowiem, że jest człowiekiem sukcesu, ale teraz uważam go za kompletnego głupca. Tak. Przemek pozwalał kontrolować swoje samopoczucie takiemu człowiekowi. Zobacz, 8 minusów i żadnego plusa. Czy ktokolwiek naprawdę chciałby być w takiej sytuacji jak szef Przemka? Czy po tej analizie chciałbyś się zamienić z kimkolwiek? Kluczem do twojego sukcesu jest utrzymanie balansu. Wcześniej poświęcałeś cały swój czas, by kogoś zadowolić lub coś wykonać, choć tak naprawdę nie miało to żadnego sensu. Dzięki równowadze, którą możesz osiągnąć, staniesz się bardziej kreatywny, produktywny. Twoje relacje z rodziną i bliskimi znacznie się poprawią, a ty znajdziesz odpowiednią pracę. O równowadze i balansie porozmawiamy jednak w dalszej części tej książki. W tej chwili wystarczy, że zrozumiesz, iż czasem kierują nami ludzie, którym wydaje się, że pozjadali wszystkie rozumy, mają nad nami przewagę finansową lub intelektualną. Czy czujesz się źle wśród takich ludzi, odpowiadając na postawione przed chwilą pytania? Uwolnij się od cudzych oczekiwań. Usłyszałem kiedyś następującą historię. Pewien gazeciarz nie grzeszył uprzejmością i w sposób wyjątkowo gburowaty wydał klientowi resztę. Ten wszakże, wcale tym nie zrażony, spojrzał mu prosto w twarz i bardzo serdecznie podziękował i się pożegnał. Jego kolega, widząc to, zapytał: coś nie w sosie ten facet, nie uważasz? A, zawsze jest taki, wzruszył ramionami przyjaciel. To dlaczego nadal okazujesz mu tyle uprzejmości? Zdziwił się kolega. A dlaczego nie? Dlaczego to on ma mi dyktować, jak powinienem się zachowywać? Padła odpowiedź. Cóż za wspaniała postawa i niezależność. A jak ty zareagowałbyś w takiej sytuacji? Nic tak nas nie niszczy, jak tracenie energii na usiłowanie przypodobania się innym ludziom. Męczymy się i analizujemy charaktery innych ludzi, aby odgadnąć i spełnić ich oczekiwania. Wolność oznacza bycie tym, kim się naprawdę jest. Pamiętasz, co powiedziałem w motywacji bez granic, w dodatku pełne życie, podstawowe pytania o wartości? Kiedy postanawiamy skończyć z udawaniem, że jesteśmy takimi, jakimi chcą nas widzieć inni, dokonujemy wyboru, tym samym odmieniając nasze życie. Krytykować, potępiać i narzekać potrafi każdy głupiec. I większość głupców to właśnie robi. Oczekiwania wobec twoich dzieci i współmałżonka. Słyszeliście na pewno informację, że dzieci do 9 roku życia słyszą 9000 razy nie uda ci się, nie próbuj, nie dasz rady. Każdy człowiek jest indywidualną jednostką, dorastającą często niestety w negatywnie nacechowanych środowiskach i nie ma znaczenia, czy mieszka na Malibu Road, Beverly Hills czy na Piłsudskiego. Jak często zdarza się, że słyszysz od rodziców takie słowa? Chodź tu, ty nieznośny bachorze, lub jeszcze gorzej, posadzą cię za to do więzienia.
Pewien psycholog przeprowadził badanie, którego wyniki wskazują, że 90% ludzi odsiadujących obecnie wyroki w więzieniu w dzieciństwie słyszało: zobaczysz, pójdziesz do więzienia. Od dziś oczekuj zatem od swoich bliskich jedynie tego, co jest najlepsze. Oczekiwania, które mamy wobec siebie. Musisz pamiętać, że są one najistotniejsze ze wszystkich oczekiwań. Możemy świadomie utworzyć ich prywatny zestaw, swój osobisty sposób podejścia do świata, który oparty jest na oczekiwaniu od siebie tego, co najlepsze w każdej sytuacji.